Dzień dobry, dzień dobry.
O, cześć.
Cześć Grzegorz, jesteś, jesteś cały, cały i zdrowy, na ostatnią prostą.
Dzień dobry wszystkim, cześć.
Tak, super, startujemy. Najpierw technicznie, zanim odpalimy nasz, nasz odcinek, no taki debiutancki, więc jest to istotne w tej serii oczywiście, ale to też musielibyśmy zweryfikować sekundę, czy jesteśmy już na LinkedInie, czy, czy, czy wystartował odcinek.
Jesteśmy.
Sekundę, sprawdźmy. Wydaje się, że, wydaje się, że tak. Ja już widzę, jeżeli oczywiście ktoś może potwierdzić, to, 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 to z przyjemnością podzielę się tą informacją. Ruszamy z nowym cyklem. Dzień dobry, witamy wszystkich. Jeszcze raz Grzegorz Maćczak, magister farmacji, kierownik apteki. Cześć Grzegorz.
Cześć.
Cześć Grzegorz. Jasne. I z tej strony Marek Strzelewicz, progressON. Postanowiliśmy z wami się spotkać w dość takim okresie no, wakacyjnym, co, co też może tak zastanawialiśmy się przed wejściem, czy to dobry czas, czy niedobry. No i tak na dwoje babka wróżyła, no bo przecież z jednej strony no, plany wakacyjne, wyjazdy, no może niekoniecznie, ale ta pogoda może też nie jest do końca satysfakcjonująca, no to może będzie chwila na to, żeby spotkać się z nami, chwilkę, chwilkę porozmawiać i, i posłuchać tak naprawdę też eksperta, bo, bo to mi zależy na tym, żebyśmy w tej serii poznali też opinię Grzegorza. A skąd seria medyczny w aptece? No właśnie, bo Grzegorz, współpracowaliśmy już dłuższy czas, współpracujemy już dłuższy czas i rozmawiamy też o tym trendzie, o którym też dużo piszemy na LinkedInie. Też są pewnego rodzaju też badania na ten temat, że tych przedstawicieli medycznych, nie wiem czy jest więcej, na pewno jest ich dosyć stała ilość, ale jedno jest pewne, mniej jest przedstawicieli aptecznych. To wynika jakby z prostego powodu. Wygląda to na to, że firmy inwestują bardziej w te osoby, które współpracują z sieciami. Mówimy tu o key account managerach, mówimy tutaj o specjalistach, key account specialist, którzy no jeżdżą do tych aptek, ale już tak bardziej centralnie i, i tych wizyt jest mniej, a poza tym, no mówię, tych przedstawicieli aptecznych też jest mniej. Dlatego ta rola przedstawiciela medycznego znacząco wzrasta. I ty to widzisz też w aptece, którzy, których przedstawicieli też widzisz, odwiedzają ciebie w aptece, rozmawiają. No i wiemy o tym, że jakby jest to duży skarb dla, dla samej apteki, ponieważ jest to wiedza często wysoko jakościowa pod względem merytorycznym, co u przedstawicieli aptecznych, sam jak rozmawiamy i, i też rozmawiamy z firmami farmaceutycznymi, ta jakość od lat tam dziesięciu czy dwudziestu niestety nie jest już dzisiaj najwyższa. Ta, ta wiedza merytoryczna, skupiają się przede wszystkim na, na biznesie, na handlu, a ci przedstawiciele medyczni mają taki wsad swój w postaci tej wiedzy merytorycznej. I to jest duży atut, ale z drugiej strony też obserwujemy to, że Oni nie do końca się też czują pewnie w tej sferze właśnie biznesowej, ale to też rzutuje na całość pod kątem też tej wizyty i popełniają pewne błędy. Realizujemy też projekty wspólnie i to jest bardzo fajna rzecz, której też się chcieliśmy pochwalić, bo, bo szkolimy firmy farmaceutyczne, działy przedstawicieli medycznych i mamy też takie feedbacki też od, od, od tych osób, od tych firm, że zdecydowanie oni tego potrzebują, czyli w gabinecie szkoleń, spotkań, edukacji, warsztatów jest bardzo dużo, czują się jak ryba w wodzie, a tego wsparcia przy tych wizytach często trzech do maksymalnie pięciu, bo tak może przy hybrydzie bardziej, ale no standardowo około trzech wizyt aptecznych odbywają. No i doszliśmy do wniosku, ha, trzeba to się spotkać, zrobić szybki cykl, no i tylko czy uda się szybki, bo mamy piętnaście dwadzieścia minut, stwierdziliśmy, że w takiej formule chcemy to stworzyć dość dynamicznie. Mamy cztery błędy. O tych czterech błędach chcieliśmy porozmawiać, żeby też wykluczyć je i stać się takim partnerem fajnym na wizycie dla farmaceuty, dla, dla, dla personelu też aptecznego. Grzegorz, pierwszy błąd, który omawialiśmy na, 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 na postach, to jest brak analizy i przygotowania do wizyty. Czy ty to wyczuwasz siedząc, czy stojąc przy pierwszym okienku, czy siedząc też w gabinecie później kierownika, gdy te wizyty mają miejsce? Jaka jest twoja opinia?
Wiesz co, tak, bo ty to bardzo ładnie i profesjonalnie nazywasz, natomiast jak porozmawiasz z przeciętnym farmaceutą, <clears throat> to faktycznie tak jest, tak, że jak zadasz takie pytanie, to mamy często taką sytuację, gdzie, gdzie widzimy, że przedstawiciel jest przed nami, przyszedł do apteki, ale tak naprawdę to my, my tą rozmowę ciągniemy, my się pytamy, o co chodzi i przedstawiciel tak naprawdę, wiesz, ma, mamy takie wrażenie, wrażenie, że nie wiadomo, po co przyszedł i co chce na tej wizycie osiągnąć, więc jest to odczuwalne. Dobrze, że ty to nazywasz z punktu widzenia firmy farmaceutycznej, z punktu pierwszego stołu jest to taka sytuacja, gdzie wiesz, przedstawiciel przychodzi i tak naprawdę no tylko marnujemy swój czas, on marnuje swój czas, my marnujemy swój czas, a tak jak mówiliśmy wielokrotnie, to w aptece teraz nawet w sezonie urlopowym, ale no jak się skończy sezon urlopowy, to jest sezon znowuż infekcyjny, prawda? Nie ma zbytnio czasu, więc z takiej perspektywy ja to mogę jako farmaceuta ocenić, że przedstawiciel przychodzi i nie wie, po co chce, tak to mogę krótko nazwać. Natomiast jest bardzo fajnie, że, to, że nawiązałeś do naszej współpracy i zrobiłeś bardzo fajny wstęp. Ja na pewno chciałbym poruszyć, znaczy powiedzieć o takim jednym głównym micie, że przedstawiciele medyczni, to nawet często słyszymy, że, że tak sobie zakładają i tak projektują tą wizytę w aptece, że myślą, że w aptece rozmowa jest tylko o rabacie, tylko o biznesie, tylko o, o ekonomii. Natomiast ja chcę powiedzieć, że to jest absolutnie nieprawda i to, co ty powiedziałeś, że ten repertuar jest znacznie szerszy i nawet są, można powiedzieć, są niezbędni w, dziś, w dzisiejszych czasach, są potrzebni, aby pomóc farmaceucie budować ten biznes, jakim jest apteka.
No właśnie, bo tutaj też robiliśmy, czy ja robiłem pewnego rodzaju ankiety na LinkedInie, które można też spokojnie na moim profilu zobaczyć. No i ta waga jakby tej merytoryki na wizycie i sprzedaży jest właściwie fifty fifty, więc to są te dwa najważniejsze czynniki, które powinny być zagospodarowane na tej wizycie i taka chęć doskonalenia też wiedzy, tego pierwszego kontaktu, bo mamy świadomość, że oczywiście farmaceuta jak będzie chciał, to on bardzo mocno też pogłębi, czy nawet charakterystyki produktów leczniczych, czy, czy ulotki, czy nawet poczyta też naukowe badania. To też nie chodzi o to, żeby ten przedstawiciel medyczny no, też na to czasu nie ma, robił, doktoryzował się wspólnie z farmaceutą i, i robił godzinne szkolenia, ale wiemy, i to też z doświadczenia jako osoba zarządzająca zespołami sprzedaży, wiem, że ta wizyta przedstawiciela medycznego w aptece, nawet w momentach tak zwanych Z Z, to znowu to takie powiedzenie słynne Z Z, czyli, czyli naszego takiego szkolenia międzyzmianowego, które jakby zazębia farmaceutów, dużo wnosi, bo, bo rzeczywiście taki tandem, jeżeli można było stworzyć, przedstawiciel apteczny gdzieś powiada o, o korzyściach takich biznesowych, a ten przedstawiciel medyczny, który się czuje po prostu lepiej, mi się wydaje, że w tym momencie może o tej merytoryce też więcej, więcej powiedzieć. Dobrze, to, to tutaj jakby mamy pierwszy, pierwszy punkt, czyli to przygotowanie, które rzeczywiście szwankuje. Warto zobaczyć też historię, czy ta wizyta już jest kontynuacją, jeżeli jest, to jest też kwestia nawiązania, jeżeli były te zakupy, to o tych zakupach też powiedzieć, bo to nam umyka. Znaczy przedstawicielom medycznym też to umyka, skupiają się przede wszystkim na tej warstwie serwisu, relacji między gabinetem a farmaceutą, też takiej rotacji pod takim kątem, też może czasem i kontrolnym, ale takim pozytywnym kontrolnym, w sensie czy wszystko gra, czy, czy, czy jest jakaś potrzeba, ale tutaj rzeczywiście warto o tym porozmawiać, skupiać się na asortymencie, który w tej aptece się też sprzedaje. I to tak płynnie przechodzę do tego drugiego punktu, gdzie mówimy o właśnie wizytach bez potencjału, a aptekach bez potencjału. Tu tak jeszcze rozmawialiśmy, no jak to brzmi, no apteka bez potencjału, ale nie, nie, to nie chodzi o to, że to będzie apteka bez potencjału, tylko to może się okazać, że trafiamy do, na wizyty, trochę traktując te wizyty jak po macoszemu, ze względu na to, że no mówię, no core biznesu to jest jednak wizyta medyczna u lekarzy w gabinetach czy w, czy w szpitalach, ale część to jest tam mniejsza wizyty apteczna. No i kwestia tego, czy przedstawiciel czuje potrzebę i jakby wartość z tego, że te wizyty odbywa, to wtedy zaangażowanie jest większe i trafia na te wizyty, stara się być na tych wizytach z największym, aptekach z największym potencjałem. Potencjał możemy też to rozumieć jako jakby w ogóle szansę rotacji danej kategorii, bo, bo to nie chodzi, że apteka jest słaba, przepraszam za takie kolokwialne powiedzenie, ale bardziej mi zależy na tym, że no przecież jako przykład, może być apteka w galerii, która no świetnie prosperuje pod kątem dermokosmetyków, ale na przykład jeżeli jestem przedstawicielem medycznym i mam w swoim portfolio produkty ginekologiczne, chociażby, albo urologiczne, no to już tak po prostu specjalistyczne, no to jest szansa, że jeżeli nie ma tych gabinetów z boku, no to w tej aptece ta kategoria się nie będzie sprzedawać. No i oczywiście będąc na tej kawie z kolegą, koleżanką z zespołu albo z innej firmy, no trochę kusi, żeby do tej apteki wejść i ją zaraportować, od, czy przede wszystkim odwiedzić, no ale trochę jest to strata, strata czasu, ale też szacunku dla tych farmaceutów. Czy ty czujesz też, widzisz temat związany z to, że przychodzą albo nie dobierają produktów, w którym w portfolio mają, a mogliby o nich porozmawiać i wybierają inne, albo w ogóle ta ich dziedzina, działka nie istnieje u ciebie w aptece i czujesz, kurczę, kolejna minuta, a ja muszę, nie wiem, recepty chociaż retaksować albo robić jakieś zamówienie, które też na mnie czeka. Jaka jest twoja opinia?
Wiesz co, z perspektywy czasu powiem Ci, Marek, że coraz częściej widzę to, że firmy farmaceutyczne dobrze wiedzą, do kogo wchodzą i z jakimi produktami. Z perspektywy farmaceuty można powiedzieć, że dobrze mają firmy farmaceutyczne szczytane apteki, jaki mają potencjał w danej kategorii i widzę, że, że, że generalnie dużą pracę, dużą wiedzę firmy musiały, musiały zakupić, musiały posiąść, żeby dobrze stargetować swoich klientów. Oczywiście zdarzają się takie sytuacje, także to, tak jak powiedziałeś, to jest to marnowanie czasu i odpowiadanie na pytania, gdzie wiemy, że apteka właśnie w tym danym segmencie jest bez potencjału, to wcale nie, tak jak powiedziałeś też, nie znaczy, że apteka jest słaba, to mogą być mocne apteki, ale akurat taka kategoria nigdy nie była ani historycznie, ani obecnie, po prostu jest ta, tego typu osiedle, <clears throat> nie ma lekarzy, nie ma przychodni, więc tak podsumowując to, można powiedzieć, że, że ja to widzę i inni farmaceuci, że są pewne narzędzia najprawdopodobniej, które firmy pozyskały i coraz częściej.
No to, to ja, ja potwierdzam oczywiście, to wchodząc tobie w słowo, no są e, bazy przygotowane z policzonym tym potencjałem i rzeczywiście wtedy, no, e, nawet ja osobiście bywając na wizytach podwójnych czy potrójnych, gdzieś doświadczyłem, że nawet przy sondowaniu, jakimś tam próbie za, zapytania już o konkretny produkt, to farmaceuta tak trochę odwraca kota ogona i mówi, no przecież wy wiecie lepiej ode mnie, jaki to jest potencjał. To tak trochę czasem można żartobliwie powiedzieć, że no te dane, jeżeli chodzi o rynek apteczny, są bardzo mocno dobrze policzone, no może poza internetem, który no jest jakby oddzielną y, działką a z aptek internetowych, ale no stacjonarne myślę, że jest to, jest to y, rzeczywiście do-, dostępne i no to oczywiście też zachęcamy, jeżeli firma ma możliwość budżetowo wykorzystać, no to, to są zaoszczędzone wizyty.
Tak.
No każda wizyta kosztuje nawet firmę i kosztuje też czas farmaceutów, którzy, którzy też poświęcają. I, i to jest chyba istotne. Czy do tych potencjałów, bo też przerwałem Tobie, czy jeszcze chciałbyś tutaj dodać, czy, czy to jest takie też wrażenie, że przedstawiciel dopytuje i, i jakby niepotrzebnie energię trawi na to, żeby wcisnąć, nie brzydko mówiąc wcisnąć, ale wprowadzić jakiś produkt albo sprzedać jakiś pakiet, chociaż portfolio ma może inne produkty, które, czy nawet nie jego, ale konkurencji w danej kategorii się sprzedają i lepiej, żeby tą energię wykorzystał na te produkty.
Wiesz co, tak jak ty to, to powiedziałeś, że coraz częściej te pytania są sensowne, są celowe i tak naprawdę można odnieść wrażenie, że firma ma te informacje, jak wygląda w tym danym wąskim segmencie nawet pojedyncza apteka, tak, także to dobrze, że to, że to opowiedziałeś.
Ja, a ja dodam jeszcze, tak, i dodam jeszcze tutaj sobie Państwo, wy, którzy tutaj na LinkedInie, mam nadzieję, że nas obserwujecie, oglądacie, jeżeli macie oczywiście pytania, to zapraszamy do, do komentarzy, z przyjemnością odpowiemy, ale ja dodam tutaj jeszcze, to też taka ciekawa rozmowa w kuluarach gdzieś z przedstawicielami medycznymi, że boją się, no niestety, tak to nazywajmy wprost, iść do aptek najbardziej potencjałowych, bo to się okazuje w tej kategorii, się okazuje, że to są rekiny biznesu i oni gdzieś tam nie mają tego wyczucia, tego, tej żyłki takiej też handlowej albo takiego warsztatu też handlowego i wolą, no a raportować wizyty trzeba, jeżeli jest jakaś w miarę dowolność pod kątem, pod kątem bazy aptek do odwiedzenia, iść do klienta, który jest mniejszy i tutaj to ryzyko jest mniejsze, bo jak idzie się do, jako przedstawiciel medyczny nawet idzie się do koordynatora sieci, no to tutaj trzeba być trochę inaczej przygotowanym niż do y, pojedynczej apteki na osiedlu, która no, no, może trochę inaczej do tego podchodzi, też pod kątem merytoryka przede wszystkim, a jak idziemy do koordynatora, no to rozmawiamy o biznesie. I stąd są wybierane też te, te właśnie wizyty z mniejszym potencjałem. Tak jeszcze myślę, czy możemy jeszcze przejść dalej. Mamy, o, ma, mamy jakiś komentarz. O, pana Roberta. Cześć Robert, jeżeli możemy. Witamy serdecznie. Jak farmaceuci traktują, podchodzą do przedstawiciela, który jest świeżym w branży, a się uczy, a stosowane są relacje.
No to, to Ciebie muszę zapytać, no jak podchodzisz do przedstawicieli, którzy są nowi, no bo nadal jest napływ przedstawicieli czy farmaceutycznych, czy medycznych, którzy rozpoczynają. Masz, to zostawiam Ci od razu głos, mamy chwilkę, śmiało, opowiedz, jakie jest to, jakie są Twoje odczucia?
Oczywiście, tak. Jasne. Ja bym powiedział o takiej sytuacji, że jeśli w danej firmie widzimy, że sytuacja taka jest bardzo częsta, tak, że ten nowy przedstawiciel jest na każdej wizycie nowy, to jest to dosyć frustrujące, bo tak naprawdę trzeba nie tyle co przedstawiać się, zapoznawać, co generalnie opowiadać cały czas to samo, tak, że mamy wrażenie, że trzy wizyty i mamy trzech nowych przedstawicieli. Często tak jest w pewnym segmencie firm farmaceutycznych. <clears throat> Natomiast jeśli jest to dobrze, dobrze przemyślane, najczęściej tak, że były przedstawiciel wprowadza tego przedstawiciela, to ja, ja powiem, że bardzo pozytywne to jest, tak? Jeśli jeszcze osoba z firmy pomaga nowemu przedstawicielowi, przedstawia u klienta, nawiązuje do poprzedniej relacji, to jest to całkowita, całkowicie normalna sytuacja życiowa, która się dzieje. Natomiast no, źle są postrzegane takie firmy, że za każdą nową wizytą jest nowy przedstawiciel i takie sytuacje się cały czas zdarzają.
No taki trudniej.
Są takie firmy.
Ja bym jeszcze dodał, że to jest jedna rzecz, dwa, jeszcze to trzeba czasem pozamiatać i posprzątać po poprzedniku i tutaj nie wiem, czy, czy Robert masz też, mam nadzieję, że nie, ale jeżeli taka jest sytuacja, no to też jest no, dyskomfort, że dostaje się te tak zwane baty za poprzednika, że naobiecywał, coś wrzucił, wstawił, miał coś odebrać, cała lista, torebka przygotowana.
Mhm.
To są te historie, które znamy. Ja dodam też, że to, co powiedziałeś, czyli przedstawiciele nowi się również pojawiają i to nie jest nic, nic nowego. I oni są dobrze też przyjmowani, ale też warto tej pokory też na początek obrać też, żeby nawet jakimś intencyjnym mostem też może przekazać. To moja taka sugestia, że nie, nie kryć tego, że jestem nowy, nawet jestem nowym w branży, bo to już no nowy to są dwa, dwie opcje, bo można być nowym też przechodząc do firmy, ale tu zakładam, że, że Robert wspomina o tym, że jest nowym przedstawicielem w ogóle, no to po prostu powiedzieć, że jestem, nie mówię, że plakietka, jak na stacji się śmiejemy, uczę się, no bo to, to nie o to chodzi, ale, ale warto o tym powiedzieć, że, że mogę nie być w pełni jeszcze przygotowany też do, do tych takich relacji, które by, były oczekiwane, ale to też dzięki takiej rozmowie budujemy te relacje, tak?
Tak, tak, tak.
I, i to też już nie jest tak jak kiedyś, że przedstawiciel bał się przyznać, albo jak się przyznał, że był nowy, to go trenował zaraz farmaceuta. Ja pamiętam takie czasy jeszcze, jak ja zawsze dwadzieścia lat temu zaczynałem, to jak miałem, wchodziłem do pierwsza do, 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 na, na wizytę, to farmaceuta zaraz mnie tam przepytał od A do Z ze składu, z działań niepożądanych i tak dalej, leków, które, które posiadam. No nie było to proste. Nie ma co szyć, warto wtedy zaparkować, powiedzieć wrócę, ale wrócić z informacją, jeżeli są, nie mogę wykonać telefonu od razu, ale nie pozostawić bez serwisu tego, tego farmaceuty.
I ale to też może dobry pomysł jest, bo tutaj Robert wspomina o tym, że jest nowy, no a idziemy ten trzeci błąd, brak savoir-vivre. I teraz pytanie właśnie, bo to jest właściwie element, który warto byłoby rozwinąć przy wdrożeniu nowego pracownika, ale nie tylko, niestety. Jakie, jakie są twoje, twoje doświadczenia, Grzegorz? Brakuje tego, tego taktu, trochę takiego elementarnego wychowania w tych wizytach, według twojej opinii?
Tak, brakuje, ale to, co powiedziałeś, myślałem, że nawiążesz do tej sytuacji, o której pisałem z tym brakiem pokory, bo to może potem za chwilę o tym opowiemy. Natomiast czego brakuje, tak, ja bym powiedział, czy savoir-vivre, czy wychowania, no bardziej takiej wyrozumiałości, bardziej takiego, no takiej analizy sytuacji, bo o, to, co wtedy opisywałem parę tygodni temu, że normalną sytuacją jest, że w ramach kontraktów czy w ramach współpracy z firmami farmaceutycznymi, gdzie już wiemy, że szerokość asortymentu w tej chwili jest ogromna, tak, że każda firma ma magnez, każda firma ma, ma witaminę D trzy i tak dalej, więc coraz częściej jest tak, że firmy farmaceutyczne zgadzają się na to, że po prostu odbierają krótkie daty z aptek, a w zamian to uzupełniają asortymentem tym samym albo za podobną wartość, tak? Czyli generalnie ich towar z krótką datą ważności wychodzi z apteki, a oni zapewniają, że z właściwymi datami ważności wchodzi do apteki. I właśnie kiedy, kiedy i jak to zrobić? Tą sytuację, którą opisałem, to miała faktycznie miejsce, gdzie te produkty, wiesz, są dane, dawane farmaceucie przez stół, tak? Na oczach pacjentów. I właśnie jest to normalny układ, normalna, zdrowa współpraca, ale po co u, u pacjentów generować nie wiadomo jakie wyobrażenia, że co tam właśnie do tej apteki wchodzi, tak?
Dokładnie.
Co, co, to, co, to, co to za, co to za podarki, co to za alkohole wchodzą, jak to są normalne produkty na wymianie, tak? Którą mamy ustaloną, więc dobrze takie rzeczy zrobić, jak farma, jak przedstawiciel, tak, zobaczy w prawo, w lewo, nie ma nikogo za mną, tak, to to przekażę, albo po prostu zapytać się, czy możemy podejść do przejścia służbowego, do wejścia służbowego i tam po prostu powiedzieć, czy dać te produkty,
Tak jest. Przekazać nawet materiały, czasem nawet materiały reklamowe są w kartonie przekazywane i zaraz też jest wyobrażenie.
dokładnie przekazać i ewentualnie wtedy porozmawiać o, o wa- wartości rabatów, czy są procentowe, czy są złotówkowe, bo też jeśli pacjent usłyszy, że jest opcja pięć plus jeden, to myśli, że ten farmaceuta, czy w ogóle farmaceuci, to już ten jeden preparat mają dla siebie, tak?
No.
A przecież dobrze wiemy, że one służą do obniżenia ceny każdego produktu, więc no jest taka, jest taka, jest taka sytuacja, jak właśnie ta kwestia cenowa czy wymiany produktów, że nie należy tego robić na oczach pacjentów.
Dokładnie tak. Dobrze, że do tego nawiązujesz, bo Doskonale, że o tym wspominasz. To jest bardzo częsty błąd, który ja też widywałem. Sam byłem przedstawicielem dziesięć lat, ale w różnych tam powiedzmy ujęciach, czy kamem, czy specjalistą, czy w ogóle samym przedstawicielem. Też się tego uczyłem, bo, bo wyobrażamy sobie taką sytuację, że no nie jest to jakaś apteka, gdzie uda się umówić na zaplecze z, z tą osobą, która robi zakupy i robimy to przy pierwszym okienku, bo po prostu jest sam, nie jest to może sieć. No i, i I oczywiście już rozpoczynamy rozmowę, no ten farmaceuta jest z nami w tej rozmowie handlowej, jeżeli czujemy ten oddech, musimy mieć te oczy rzeczywiście dookoła głowy i to będzie docenione, bo no właśnie, pięć plus jeden, pięć złotych dopłaty do paczki, teraz no co z tego powstaje? No to jest może rabat wyrażany, to on często jest przekładany tak naprawdę dla ceny dla pacjenta, żeby być bardziej atrakcyjnym też na rynku. A jeszcze są inne rozmowy, które naprawdę, jak to mówi się w świecie, no, no nie wiem, nikt nie musi widzieć, jak powstaje kiełbasa, tak? <laughs> Nawet lepiej byłoby, żeby nie wiedzieć czasami, ale to mówię o branży zupełnie, zupełnie odmiennej.
By nie wiedział.
Nie ma tego sensu, lepiej to też savoir-vivre pokazuje, że można spokojnie przerwać, odsunąć się, dokończyć w razie czego rozmowę, jak pacjent będzie obsłużony. Jest to też biznes. Pamiętajmy, my jesteśmy w pracy, a pacjent jest pacjentem i to trzeba docenić. Też niestety widziałem przypadki, że farma-, pacjent widząc przedstawiciela, który się rozwija, czy merytorycznie w rozmowie, czy, czy nawet handlowo, z nogi na nogi przeskakiwał i wyszedł z apteki. No fatalny błąd. Fatalny błąd, nie możemy do tego dopuścić. No przecież ta apteka musi się utrzymywać, zarabiać. To też jest, leży w obowiązkach też naszych, czyli przedstawicielskich, żeby o tym pamiętać. Tutaj dodam tylko, że Robert jeszcze napisał, że planuje wejść do branży, ale, ale dziesięć lat w handlu jest.
Aha.
Dziękuję za ten cykl i że, że to jest dla niego bardzo ważne i, i cieszę się, że może te wskazówki wykorzystywać. Ja, Robert, spokojnie zapraszamy, oczywiście te odcinki również będą odłożone na, na LinkedInie, a jak nie, to zapraszamy też na kanał na YouTube, one też tam będą wskazane i też będą, będzie można je w przyszłości obejrzeć. No dobra, ja wiem, no czas, kurczę, dwadzieścia trzy minuty miało być, no był krótki wstęp, musimy, musimy lecieć dalej. Ostatni punkt, no teraz nachalna i nonszalancka sprzedaż, to też to, o czym ty y, wspominałeś w swoim poście. Y, rozwiń to, od razu przekazuję tobie głos, co masz na myśli? Bo w poście tego nie idzie tak ująć, jak pewnie w rozmowie.
Jasne. Tak, to są takie sytuacje, gdzie przedstawiciel wchodzi tak jak do siebie, tak jak napisałem, wchodzą jak do siebie. Chodzi o ten właśnie brak pokory i nawet można powiedzieć brak szacunku do partnera w handlu, jakim, jakim jest apteka. Dzieje się tak, czy działo się tak najczęściej w sytuacjach, gdzie no, firma była na, na fali, tak, że jej produkty były wyjątkowe, jej produkty były trudno dostępne, albo po prostu był bardzo dobry czas na dane, na dane leki. Wiadomo, że my tutaj nie operujemy nazwami handlowymi i nie możemy wskazywać, jakie to są sytuacje, natomiast no, każdy z branży wie, Jakie to mogą być firmy zarówno O T C, R X-owe, kosmetyczne.
To jest pozycji siły podejście.
Dokładnie, to jest takie wchodzenie z pozycji siły, z brakiem pokory i krótko mówiąc, jeśli nie spełnisz naszych warunków, no to nici z rabatu, nici współpracy, w domyśle jesteście za słabi, żebym w ogóle się z wami spotykał i tracił na was czas. Nawet jeśli jest taka sytuacja, no to bardzo negatywnie jest, jeśli, jeśli bardzo, bardzo niedobrze dla firmy, jeśli chodzi o długofalowe relacje, żeby nie zrazić po prostu do siebie albo do, do firmy danej apteki, więc no, takie sytuacje cały czas mają miejsce, więc to można powiedzieć, że przedstawiciel przychodzi i wręcz wymaga, czy wymusza, czy manipuluje, żeby apteka na przykład zeszła z ceną, dostosowała cenę do, do rynkowej wartości, nie dając w zamian nic. I cały czas te sytuacje mają miejsce. Oczywiście one są rzadkie, one są skrajne, natomiast no, mają cały czas miejsce.
E, oczywiście to mówimy w kontekście w ogóle wizyt przedstawicielskich, bo to też nie, nie przypinamy tej łatki dla przedstawicieli medycznych, tylko po prostu jakby reprezentantów danych firm. Na pewno jestem przekonany, nigdy nie zależy na tym, aby dana organizacja w ten sposób segmentowała klientów, gdzie tu możesz brawurowo, a tutaj po prostu w inny sposób traktować. To jest trochę pójście chyba na skróty, może też nieświadomie.
Mhm.
Warto wziąć dwa oddechy, zastanowić się i też z szacunkiem podchodzić nawet czasem do tego mniejszego gracza, bo ja jako stary handlowiec mogę powiedzieć, że oczywiście świetnie mieć, nie wiem, czterech, pięciu top klientów, którzy robią siedemdziesiąt procent tobie obrotu, tylko jak tobie odpadnie jeden taki klient, to musisz mieć sześćdziesiąt małych aptek, średniaczków, którzy będą mogli tobie to nadsypać. Jeżeli chodzi, mówimy o realizację celów sprzedażowych, to wiadomo, że w branży farmaceutycznej jako przedstawiciel handlowy takie cele posiada. Grzegorz, jeszcze raz na koniec wspominam i przypominam, że jeżeli oczywiście jest szansa i są firmy, organizacje, które mają w swoich, swoich zespołach przedstawicieli medycznych, zapraszamy do kontaktu. Organizujemy takie spotkania. To też jest dosyć ciekawe. Do mnie też, czy, czy do ciebie się zwracają też osoby, czy firmy, które mówią, czy wy robicie? No mówię, my robimy takie szkolenia, warsztaty, tylko to też nie jest core naszego głównego biznesu. Ty masz swoje zajęcie, jesteś farmaceutą, kierownikiem apteki. Ja działam też z różnymi firmami, organizacjami, wspieram ich, doradzam, konsultuję, ale nie możemy marnować tego swojego potencjału, zakładam. I, i to też dostajemy taki feedback od firm, z którymi współpracujemy, że takie butikowe podejście do firm to nie są realizacje trzy, trzy w miesiącu, to mogą być trzy realizacje w roku. I tak do tego podchodzimy, może cztery raz na kwartał.
Z dużą ilością pokory.
Dużą ilością pokory, tak, tak, zdecydowanie tak, ale to, to jest naprawdę szyte, nie lubię tego określenia, niby na miarę, ale, ale ten czas, który poświęcamy przed wyjściem na scenę i zorganizowaniem warsztatu, jest naprawdę obszerny, ale to tylko takie coś nam chodzi. Kopiuj wklej, może i potrzebne, nie, nie komentując, zapraszamy do innych firm, które takie prowadzą szkolenia. My możemy zorganizować coś naprawdę dla chętnych, którzy no, chcą konkretny cel osiągnąć. Dziękujemy wszystkim. Grzegorz, ja Tobie dziękuję. No nie udało się, nie wiem, będziemy próbować następnym razem jednak zmienić na dwadzieścia pięć minut.
Dziękuję.
Będziemy starać się, to na pewno. Kontynuujemy, postaramy się co dwa, trzy tygodnie taką serię. Oczywiście posty będą, ale będziemy to komentować już później w takim live'ie na bieżąco, bo tu można dużo więcej powiedzieć. Post jest ograniczony, nie można wchodzić w interakcję, więc myślę, że z pożytkiem dla wszystkich, którzy się interesują tą, tą branżą.
Dokładnie, tak.
Dziękuję, Grzegorz. Miłego dnia.
Dziękuję.
Wszystkim Wam życzę wypoczynku, jeżeli jesteście na urlopach, jeżeli w pracy, to samych sukcesów i do zobaczenia kolejnym razem.
Tak jest. Do usłyszenia. Dziękuję.